Po raz drugi rozegrano w Żółkiewce bardzo popularny w gminie Strzegom turniej wsi. Tym razem w szranki stanęły sołectwa Żółkiewka i Wieśnica. Na początku festynu piękna słoneczna pogoda sprzyjała grom i zabawom prowadzonym przez niezastąpioną Elżbietę Pienio ze Strzegomskiego Centrum Kultury. A co było w programie? Strzelanie z łuku, zabawy plebejskie i pokaz szermierki zorganizowany przez strzegomskich Joannitów. Grupa pancerni z Eugeniuszem Stodolakiem na czele zaprezentowała dwa pojazdy militarne, przeurocze przejażdżki bryczką i na koniku zafundowali państwo Konarscy. Ale największą popularnością cieszyły się dmuchane zamki, które były oblegane przez dzieci. Młodzi mieszkańcy sołectw przygotowali swoją własną ofertę kulturalną, którą zaprezentowały podczas turnieju.
Bardzo dużo atrakcji mamy.
Już, już jest. Po drugiej stronie. Ja wszystko wytłumaczę.
Są i Joanici, i grupa pancernych, i plac zabaw dla dzieci jest oblegany właśnie w tej chwili.
Ja wszystko wytłumaczę.
I bardzo dużo konkursów dla dzieci i młodzieży.
Uwaga, uwaga. Ta konkurencja jest bardzo y, widowiskowa, więc y, i bardzo mm, niebezpieczna.
I jest zespół też wokalno, wokalny, który będzie przygrywał do białego rana.
Powiedziałabym.
Wiele radości sprawiły liczne konkursy, podczas których wszyscy dobrze się bawili. W konkursie na najlepszy wypiek przygotowano ponad dwadzieścia ciast. Było co degustować. W zręcznościowym rzucaniu surowych jajek do naprzeciw siebie stojących partnerów też nie było łatwo.
Przed chwilą odbył się konkurs wypieków ciast. Było ponad dwadzieścia różnych rodzajów ciast. Bardzo dużo osób brało w tym udział. Są to wypieki robione przez koło gospodyń wiejskich z Wieśnicy, jak również osoby prywatne.
Ale hitem turnieju było przeciąganie liny. Przebojowy konkurs zwyciężyła Żółkiewka dzięki wielkiej aktywności Iwony Zabawy Budziszyn, sekretarz gminy i mieszkanki wsi. Grill na świeżym powietrzu, chleb ze smalcem, bigos i swojskie jadło to oferta gastronomiczna turnieju. W takt dobrej muzyki bawiono się do późnych godzin nocnych. Mimo pod wieczór kapryśnej aury festyn był bardzo udany.
I ja cieszę się, że on się chce, do Wróbelka, do Marcelka wszyscy śmieją się.